Dobra, co tu robicie? Możecie wyjść?
Nie da się, Brajdak!
Ta, nie masz szans nas wyrzucić.
Co?
Co tu robicie?
Dopilnujemy, żebyś nie wygrał zawodów, nadużywając swojej supermocy.
No co ty? Jak chcesz to zrobić?
No jeśli się nie wycofasz, my cię pokonamy.
<laughs> No co ty? Mój refleks jest ze 100 razy lepszy niż twój, więc... Wiesz, jak chcesz to zrobić?
Nie aż tak szybkie.
To jak zdjąłem Ściosowi spodnie tak, że nikt nie zauważył?
Nie zdjąłeś mu spodni.
Widzimy się na trampsach.
Przegrana! Koniec!
Brak Force One! Brak Force One! Yeah!
Dobra, ludzie, zaczynamy finały zbijanego!
Dobra, słuchajcie! Ma być uczciwa walka! Bez plucia, bez dłubania w nosie! Ej! Bez gapienia się!
Sorki.
Nie wiedziałem.
Gotowi? Start!
O nie! Nie strzelaj mi piłką w nogę!
Wypadasz!
O, raju!
Piper wyleciała!
Jasper, patrz! Co jest?
Wynoś się! Odpadasz!
Ono! Soluwa!
Odpadasz!
Co jest?
Piper, trafiłaś!
Nieprawda, ona odpadła!
Nie, nie odpadła!
Dziewczyny nie trafiła żadna piłka. Nie kazałem jej zejść, więc przegrałeś!
Nie, nie dam się tak wygrywać!
Ja tutaj rządzę!
To było oszustwo!
Zjeżdżaj mi stąd zaraz!
Ona odpadła! Nie było jej na trampolinie!